Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jeżeli nie macie konta w Betcris, mamy dla Was cashback do 500 zł na start. Macie tutaj wszystko opisane, wystarczy się zarejestrować, zaznaczyć zgody marketingowe i przy pierwszej wpłacie i zagranym kuponie do 500 zł macie zwrot stawki. Oczywiście, no niestety w formie bonusowej. Musicie je potem obrócić 3 razy po kursach 1,80, 1,30, taki triple, czyli z trzech zdarzeń 1,30. Jeżeli to 3 razy obrócicie, macie zwrot. Jeżeli właśnie chcecie coś zagrać i myślicie, że coś może nie wejść, a chcecie dalej potem stawiać, to macie to jakby trochę bezpieczny zakład. Oczywiście potem macie tą możliwość do obrotu, tą kwotę 3 razy musicie ją obrócić, ale kto chce, może sobie skorzystać. Jeżeli nie macie konta, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam, kto lubi grać, ale jeszcze nie skorzystał z promocji, może sobie skorzystać. To tyle w ramach tej promocji. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No niestety była passa dobra, a wczoraj się zaczęła zła. No Girona z Teneryfą, no, brakło jednej bramki, chociaż już była ta bramka, ale spalony był w meczu. Śledziłem to spotkanie, a Roma dała ciała po całości. Nawet nie zremisowała, no trudno, tak to bywa. Gramy kolejne dwa kupony. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Oczywiście zapraszam na soboty, niedzielę, wtedy są konkursy od Forbet od 50 zł. Jeżeli nie macie konta Forbet lub Betcris, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je właśnie w komentarzach. A my lecimy z singlem i dublem dnia właśnie na dziś. Słaba ta oferta, no ale wybrałem coś, co przykuło moją uwagę. Granada z Athletic Bilbao. Ja tu gram powyżej 9,5 rzutów rożnych. Granada jest w fenomenalnej ostatnio formie, jeżeli chodzi o rożne. Nabija ich praktycznie sama 8-9, a rywale dorzucają 3-4 i duże te linie ostatnio bywają właśnie w ich spotkaniach. Trochę gorzej to wygląda w meczach Athletic Bilbao, ale tutaj obie ekipy walczą o najwyższe cele. Granada o utrzymanie, a Athletic Bilbao o europejskie puchary. 3 punkty zdobywają tutaj i po prostu są na miejscu na Ligę Europy. Zobaczymy, jak to spotkanie się potoczy. Mam nadzieję, że overowo, jeżeli chodzi o rożne. Taka ciekawostka, fajnie jest grać na live po 80 minucie, na przykład na dwa rożne są już kursy koło czwórki, a często właśnie w doliczonym czasie gry się dzieją takie rzeczy, że dolicza sędzia 10 minut, a tych rożnych nabijają nawet 3. Tak zauważyłem ostatnio w spotkaniach, taka rada dla mnie, dla was ode mnie.
I drugi kupon Aston Villa Liverpool. Ja tu idę czysto w Liverpool, no ostatnio mnie zawiódł. Mam nadzieję, że tym razem nie zawiedzie i po prostu na wyjeździe ich wciągnie nosem. Aston Villa o nic nie gra, a Liverpool no musi liczyć na potknięcie City i będą mogli mieć jeszcze szansę na to mistrzostwo Anglii. No nie ma innego wyjścia. Liverpool wygrywa. Drugie spotkanie Barcelona Celta Vigo. Ostatnio grałem Barcelonę na rożne. Tym razem również gramy na Barcelonę na rożne, że po prostu wygrają dwoma rożnymi z Celtą Vigo. No nie może być inaczej. Spojrzałem na statystyki, jak wyglądają mecze Barcelony u siebie. No gromi tych swoich rywali w rożnych niesamowicie. Bywają spotkania 8-1, 8-0 w rożnych, 9-0. No praktycznie rywal nie ma żadnego rożnego. Oczywiście grają z kąty rywale właśnie z Barceloną. No Barcelona męczy się z tymi rywalami. Ostatnio ogólnie w każdym meczu się męczy, czy to wyjazd, czy to u siebie. Ale no inaczej to wygląda sytuacja Barcelony, jeżeli gra na wyjeździe z tymi rożnymi, bo daje inicjatywę rywalom i po prostu też nabijają. Ale tu Barcelona u siebie moim zdaniem dwoma rożnymi wygra. Bezpośrednie spotkania zawsze Barcelona wygrywała w rożnych, właśnie jeżeli grali u siebie. Tyle w temacie na dziś. Życzę wam zieloności, miłego dnia. No i co? Elo.